Cześć, nazywam się Aaron Formela i cieszę się, że mamy w Polsce tak ambitnych nastolatków jak Ty. Zanim przejdziemy do działania, chciałbym przedstawić moją osobę i opowiedzieć, dlaczego w ogóle do Ciebie mówię. Mam 27 lat i zaczynałem w wieku 19. Od początku zdobywałem doświadczenie w praktyce. Budowałem różne biznesy i tym doświadczeniem będę się z Tobą dzielił. Zacząłem jako trener sportowy i rok później napisałem książkę Mentalny Gigant, która wylądowała w Empiku. Potem stworzyłem Akademię Rozwoju Intelektualnego dla Dzieci Amakids Wrocław. W międzyczasie rozwijałem agencję lejków marketingowych Monetization Guys, a w wolnej chwili otworzyłem Akademię Dzieci Sukcesu. Możecie też mnie pooglądać na YouTubie pod marką Wyskalowani. Obecnie rozwijam Founders Path, szkołę biznesu i technologii dla nastolatków. To, co będę do Ciebie mówił w dalszej części tego programu, wynika z mojego doświadczenia, w trakcie którego wydałem setki tysięcy swoich własnych pieniędzy na produkcję i promocję kontentu, ale też wygenerowałem 4 miliony przychodu. Founders Path współtworzy również m.in. Tomek Plata, co-founder Autenti, jednej z 1000 najszybciej rosnących firm w Europie. Tomasz Guzik, topowy marketer AI w Polsce, szkolący tysiące Polaków z marketingu AI. Jeremy Williams, coach inteligencji emocjonalnej z międzynarodowym doświadczeniem w sprzedaży i coachingu. Chcę Ci pokazać, że to, co dla Ciebie przygotowaliśmy i co mamy Ci do przekazania, może Cię zaprowadzić daleko. Bylibyśmy bardzo szczęśliwi, gdyby udało Ci się dotrzeć dalej niż nam i zrobimy wszystko, żeby tak było. Żeby to się jednak udało, musisz zdobyć fundamentalne umiejętności i na nich się skupimy na początku. Omówmy zatem game plan, czyli jasny, konkretny plan na zbudowanie pierwszego biznesu online. Teraz jesteś na początku kariery, gdzie dopiero zaczniesz budowę swoich umiejętności. Ważne jest, żebyś rozwijał umiejętności, które w nowej gospodarce są wartościowe. Dzięki temu będziesz miał bardzo duży potencjał zawodowy, możliwość założenia wielu biznesów, pracy za dobre pieniądze oraz budowania niesamowitych rzeczy. Teraz zapewne chcesz się rozwijać, a być może nawet założyć swój biznes, ale brakuje Ci konkretnego planu, żeby to wszystko połączyć. Jeśli myślisz, fajnie byłoby zarabiać na tym, co lubię robić, ale nie wiem, jak to zrobić, to jesteś w dobrym miejscu. Jaki zatem jest cel? Dojść do miejsca, gdzie umiesz tworzyć świetny content, posługiwać się wieloma narzędziami AI i zdobędziesz pewność siebie, że jesteś w stanie osiągnąć dowolny cel, który sobie wyznaczysz. Jeśli tak będzie, to pieniądze i praca nie będą żadnym problemem. Umiejętności, które zdobędziesz w tym programie, są cenione w każdej branży. Każdy biznes potrzebuje klientów. Dzięki świetnym umiejętnościom marketingowym, od których zaczniemy, będziesz potrafił to robić bardzo dobrze. Krok po kroku dojdziesz do celu. Umiejętności przyszłości. Możesz myśleć, ok, ale czy to tylko o YouTubie? Przecież ja nie chcę być YouTuberem. Absolutnie nie. To, czego się nauczysz, to umiejętności, które są na wagę złota i nawet jeśli uznasz, że nie chcesz działać na YouTubie, to te umiejętności będą Ci potrzebne w każdym startupie, dziale tworzenia produktów czy biznesach technologicznych.
Firmy, marketing i komunikacja. Nauczysz się, jak przyciągać ludzi do swoich pomysłów, jak opowiadać historie, które angażują, jak budować społeczność wokół idei. To umiejętność, która przydaje się wszędzie. Czy będziesz programistą, lekarzem, artystą czy przedsiębiorcą. Umiejętność sprzedaży swoich pomysłów to podstawa każdego sukcesu. Praca z AI. To nie przyszłość, to teraźniejszość. Nauczysz się, jak wykorzystywać AI do uczenia się, pisania, researchu, tworzenia grafik i wideo czy generowania głosu. To tak, jakbyś miał zespół najlepszych specjalistów, którzy pracują dla ciebie bez przerwy. Tworzenie kontentu to sztuka przyszłości. Każda firma, każdy brand potrzebuje kontentu. Ta umiejętność będzie potrzebna coraz bardziej na coraz większym poziomie. Niedługo content to nie będą już tylko zwykłe filmiki, ale całe światy wirtualne, gry i interaktywne filmy. Nauczysz się nie tylko robić filmy, ale opowiadać historie, które ludzie pamiętają, budować narracje, które sprzedają. To umiejętność warta często dziesiątki tysięcy złotych miesięcznie. Świat się zmienia w błyskawicznym tempie. Zawody, które dziś wydają się stabilne, jutro mogą zniknąć, ale umiejętności, których się nauczysz, to są rzeczy, które będą rosły na znaczeniu. I najlepsze w tym wszystkim, te umiejętności dają ci wolność. Możesz pracować z domu, z kawiarni, z plaży w Tajlandii, możesz być swoim własnym szefem albo być najcenniejszym pracownikiem w każdej firmie. To są umiejętności, które otwierają wszystkie drzwi. Jak szybko to może się stać? Wszystko zależy od tego, ile czasu w to włożysz, jak szybko będziesz się rozwijać i na pewno trochę zależy od szczęścia. Postaramy się w ciągu 6 miesięcy zarobić pierwsze pieniądze, tak jak się to udało Konradowi. W trzecim miesiącu dostał zlecenie na 2200 zł na tworzenie reklam dla klienta. Pomyśl o tym, twoi rówieśnicy będą się zastanawiać, na jaki kierunek pójść na studia, a ty będziesz miał już rozpoznawalną markę i stałe przychody. Gdy oni będą szukać pierwszej pracy, ty będziesz zatrudniać swoich pierwszych pracowników. To jest przewaga, którą daje ci wczesny start w umiejętnościach przyszłości. Cztery poziomy do mistrzostwa. Teraz konkret. Jak dokładnie dojdziemy do tych wszystkich możliwości? Program polega na realizacji misji i wchodzeniu na wyższy poziom. To jak w grze, każdy level ma swoje misje i odblokowuje nowe możliwości. Level 1. Fundamenty. To, jak szybko przejdziecie ten etap, weryfikuje też, na ile poważnie podchodzicie do rozwoju w tym programie. Tu nauczysz się pierwszych narzędzi, podejmiesz pierwsze decyzje i zobaczysz, że faktycznie wszedłeś na ścieżkę content creatora. Level 2. Debiut na YouTubie. Tu dzieje się magia. Stworzysz swój pierwszy profesjonalny film, używając najnowszych narzędzi AI. To będzie moment, kiedy poczujesz, że naprawdę to robisz. Ten etap będzie wymagał zdobycia nowych umiejętności poprzez spędzenie godzin przy tworzeniu swojego pierwszego dzieła. Level 3. System kontentowy. Poziom 3 to przejście od pierwszego, jeszcze trochę koślawego wideo do prawdziwego systemu, którym tworzysz content w swoim unikalnym stylu. Tu budujesz maszynę do regularnego tworzenia kontentu, który angażuje i sprzedaje. Ten etap będzie najcięższy, ale gdy go przejdziesz, będziesz już profesjonalistą. Level 4. Monetyzacja. To jest to. Level 4 to miejsce, gdzie pasja zamienia się w konkretne pieniądze. Poznasz cztery różne sposoby monetyzacji i zbudujesz swoje pierwsze źródła dochodu. To nie jest sprint, to systematyczna ścieżka rozwoju, która zaprowadzi cię na szczyt. Może myślisz, brzmi świetnie, ale czy dam radę? Absolutnie nie zostawiamy nikogo bez wsparcia. W Founders Path zależy nam na Twoim sukcesie. Chcemy się chwalić sukcesami naszych uczestników. Zrobimy, co w naszej mocy, żeby sukces był dla Ciebie nieunikniony. Ostatecznie jednak wszystko zależy od Ciebie. Warsztaty.
Praktyka i społeczność. Kilka razy w tygodniu organizujemy warsztaty tematyczne. To nie są nudne wykłady, to praktyczne sesje, gdzie razem tworzymy, analizujemy i rozwijamy się. Poniedziałek – mindset młodego przedsiębiorcy. Tu pracujemy nad planowaniem i nastawieniem. Rozmawiamy o wyzwaniach, budowaniu pewności siebie, wyznaczaniu celów i utrzymaniu motywacji. Mentalne przygotowanie to 50% sukcesu. Środa. Tworzenie filmów od A do Z z AI. Praktyczne warsztaty tworzenia kontentu. Od researchu, przez tworzenie skryptu, przez voiceover z Eleven Labs, po montaż i SEO. Piątek. Office Hours, Q&A, feedback. Wasze indywidualne pytania, feedbackujemy filmy i szukamy ulepszeń. To czas na personalne wsparcie. Społeczność. Dołączysz do grupy ambitnych młodych ludzi, którzy mają podobne cele. To miejsce, gdzie dzielisz się sukcesami i porażkami. Wszyscy przechodzą podobne wyzwania. Dobrze, wiesz już, gdzie zmierzamy i jakie masz wsparcie. Pierwsze 30 dni jest najważniejsze. Ten sprint startowy uzależnia Twój sukces w programie. Jeśli w tym okresie uda Ci się dojść do poziomu trzeciego, jesteś zwycięzcą. Jak już zadebiutujesz pierwszym filmem i będziesz mieć namacalne efekty, to potem z górki. Jeśli przejdziesz proces raz, każdy kolejny jest prostszy. Na początku nie przejmuj się subami i wyświetleniami. To, czy będzie ich 3 czy 300, to nie ma aż tak wielkiego znaczenia. Żeby kanał był monetyzowalny, to i tak musisz zrobić przynajmniej 20 wideo. Skupiaj się po prostu, żeby każdy kolejny film był trochę lepszy. Na początku zależy nam na skillu. Później nauczysz się, jak zboostować wyświetlenia redystrybucją kontentu, żeby kanał był monetyzowalny. Ciężka praca. Nie będę cię okłamywać. To wymaga pracy i zaangażowania. Ale to praca, która się opłaca. Regularność przede wszystkim. Minimum 5-8 godzin tygodniowo na content i naukę. Uczestnictwo w warsztatach to kluczowa część rozwoju. Pamiętaj, różnica między tymi, którzy marzą, a tymi, którzy osiągają, to działanie. Przez najbliższe 6 miesięcy, dzień po dniu, krok po kroku, zbudujesz umiejętności, które zmienią ciebie na zawsze. Pierwszy krok dzieje się dziś.